Bezpośrednio przed spotkaniem z panem burmistrzem zapytaliśmy mieszkańców Pisza, czego tak naprawdę najbardziej im potrzeba. Okazuje się, że mieszkańcy bardzo czekają na port i na miejsca pracy.
Z przyjemnością mogę dzisiaj powiedzieć, że w tej chwili, jeśli chodzi o miejsca pracy, to są dwie dobre informacje. Jest inwestor, który chce pobudować zakład przetwórstwa kurczaków na około trzystu miejsc pracy i od miesiąca marca, kwietnia ma ruszyć budowa firmy farmaceutycznej, gdzie może być zatrudnionych około stu osób. Natomiast jeśli chodzi o budowę portu, to jesteśmy na etapie prac projektowych. Będzie to port na kilkadziesiąt jednostek. Istotnym elementem tej inwestycji będzie budowa wygodnego przejazdu pod mostem kolejowym. Będzie to dwupasmowa jezdnia o szerokości każdego pasa dwa siedemdziesiąt plus ścieżka rowerowa i kładka o szerokości trzech metrów. Jak wiemy, jak wiedzą mieszkańcy Pisza, jest to na dzisiaj duże utrudnienie, a będzie to też połączenie tego terenu turystycznego, parków nabrzeży w stronę jeziora. Przybliży to wodę do miasta, więc jest to niezwykle inwestycja ważna. Poza tym port, nabrzeża, parki to też tak naprawdę pierwszy etap budowy, budowy projektu Pisa Narew, a więc takiego turystycznego wykorzystania doliny rzeki Pisy od Pisza aż do Ostrołęki. To jest pierwszy etap, a dalej będą y, pływające pomosty, będą miejsca, gdzie będzie można y, wyjść z kajaka, y, gdzie można zwiedzić będzie las referencyjny i to będzie etap drugi i to planujemy w roku osiemnastym. Myślę, że mm, utworzenie takiego szkieletu projektu Pisa Narew pozwoli na to, że ten projekt będzie obudowywany przez y, inwestorów prywatnych i będzie się rozwijał podobnie jak na Krutyni. Natomiast y, fakt, że jest to zaangażowanych pięć samorządów, że będzie to od Pisza do Ostrołęki, pokazuje skalę tego projektu. Więc jest to bardzo przyszłościowy projekt, dający też wiele miejsc pracy. Chcemy, żeby ten port był zbudowany w tym roku, nabrzeża do końca roku osiemnastego, a parki również do końca tego roku. Jeśli chodzi zaś o y, budowę zakładów pracy, to firma farmaceutyczna na pewno będzie ukończona w roku y, dwa tysiące osiemnastym. W tej chwili jest przygotowywany plac budowy, wycięte są drzewa, jest gotowy projekt i y, zgodnie z obietnicą inwestora inwestycja będzie zakończona na pewno w roku, na początku roku osiemnastego. Natomiast jeśli chodzi o przetwórnię kurczaków, to planowaliśmy, że też ona będzie uruchomiona w roku osiemnastym. Natomiast mamy taki kłopot, że jest grupa mieszkańców, pojedynczych w mojej ocenie osób, które zaczynają przeszkadzać. I w tej chwili Stowarzyszenie Sadyba, jak również i pan Adam Plona, radny Rady Miejskiej, złożyli Zaskarżenie decyzji środowiskowej do Samorządowego Kolegium Odwoławczego. Czekamy na decyzję kolegium. Mamy nadzieję, że kolegium tę decyzję podtrzyma. Gdyby jednak tę decyzję uchyliło, to wtedy będziemy mieli z tym spory kłopot.
Gościmy tu przedstawicieli inwestora. Wiem, że czynili starania, żeby zaprosić przeciwników budowy tego zakładu i pokazać podobny zakład, dużo większy.
Tak, rzeczywiście w najbliższym czasie planujemy taką wycieczkę. Chcemy pokazać e, zaniepokojonym mieszkańcom, uświadomić, e, jak e, tego typu zakład wygląda. Planujemy wyjazd do, do podobnego zakładu, również położonego w strefie. Chcemy pokazać, e, jak strefa się rozwija. Tak dla ciekawości, przy tego typu zakładzie rozwija się duży zakład L G, w którym produkuje się telewizory. Zatrudnia kilka tysięcy osób. O dziwo osoby zainteresowane, właśnie protestujące, o których wspomniał pan burmistrz, nie wyraziły zgody czy woli na, na tego typu wyjazd. Dzisiaj jest okazja, żeby ponowić prośbę. Zapraszam Państwa na, na, na ten wyjazd. Również zaniepokojonych mieszkańców również zapraszam.
Ja chciałbym jeszcze może, jeśli można w tym temacie dodać taką informację, że yy, ta grupa osób protestujących to w mojej ocenie yy, zwykłe działania polityczne i to jest dosłownie kilka osób. To po pierwsze. Po drugie, żadna z tych osób nie zgłosiła się do gminy, nie zasięgnęła informacji, jaka to będzie inwestycja, jaka zastosowana technologia, czego będzie dotyczyć, jak wielki tam będzie przerób. Natomiast to, co tutaj powiedział przedstawiciel inwestora, no dziwnym jest, że na zaproszenie, jeśli chodzi o wyjazd do zakładu o takiej samej technologii, inwestor spotkał się z odmową. To znaczy, że ci ludzie nie chcą zobaczyć, jak to działa. Poza tym wypowiadają się w sposób kłamliwy. Mówią o smrodzie. Jak technologia jest taka, że jest to całkowicie zamknięta technologia. I jak wypowiadają się fachowcy i wszystkie instytucje, które wydają pozwolenia, które gwarantują, że nie będzie żadnego oddziaływania negatywnego na środowisko. Powiem więcej. Plan zagospodarowania terenu, który obejmuje ten teren planowanej inwestycji, wręcz zakłada i nie pozwala na zbudowanie inwestycji, która by negatywnie oddziaływała na środowisko. Więc żadna z instytucji wydających pozwolenie takiego pozwolenia by nie wydała. A więc polityczne działanie grupy osób ma doprowadzić do tego, że w Piszu ma nie powstać trzysta miejsc pracy. Już raz mieliśmy taki temat, kiedy było blisko do e, Pobudowania tu zakładów Ikei. W tej chwili przez takie protesty taki zakład powstał w Wielbarku i pięknie się to miasto rozwija. Taką samą sytuację mieliśmy działania grupy osób przy budowie przeprawy mostowej, którzy, którzy również w sposób kłamliwy mówili, jakie będą negatywne skutki. Dzisiaj bez mostu mieszkańcy Pisza nie wyobrażają sobie funkcjonowania. Więc ja apeluję do, do mieszkańców i do tej grupy osób. Nie róbcie bzdur, ponieważ szkodzicie całej społeczności.